Sytuacja z dzisiejszej Ewangelii przypomina mi jedną z historii z mojego dzieciństwa. W mojej rodzinnej miejscowości bardzo często blisko miejsca mojego zamieszkania rozbijał się cyrk. Wtedy razem z kolegami, koleżankami, jako małe dzieci biegaliśmy tam do tego cyrku, by nie tylko oglądać przedstawienia, bo te zawsze była, były po południu, ale by obserwować, jak ekipa cyrkowa funkcjonuje przez cały dzień. Pamiętam, z jaką radością i taką, takim pragnieniem odkrycia jakiejś sensacji biegaliśmy wkoło namiotu cyrkowego, szukając takich niespodzianek, które mogłyby nas tam spotkać. I pamiętam, jakie przeżyliśmy rozczarowanie, kiedy okazało się, że cała ta ekipa cyrkowa to na przedstawieniu ludzie fantastyczni, cudowni i wyjątkowi, ale kiedy obserwowało ich się wkoło cyrkowego namiotu, gdy nie było przedstawienia, gdy kurtyna nie została podniesiona, to byli tak zwyczajni, tak normalni. Kiedy myślę o tej Ewangelii, to widzę to samo w tych ludziach, którzy biegną za Jezusem. Biegną, bo chcą w Nim widzieć jakąś sensację, biegną, bo chcą doświadczyć jakiegoś kolejnego spektakularnego cudu. Szukają Jezusa, który zniknął z im, im z oczu, bo wcześniej rozmnożył dla nich chleb. Jezus oczywiście karci takie zachowanie. Mówi, nie w tym rzecz, by szukać mnie jako tego, który czyni cuda. Trzeba we mnie prawdziwie uwierzyć. To bardzo dobra Ewangelia na nasze dzisiejsze czasy, dlatego że spotykamy się w nas i wokół nas z taką postawą, postawą przeżywania życia duchowego, jak właśnie tłum w dzisiejszej Ewangelii. I ona ma takie dwa przejawy. Z jednej strony jesteśmy często tymi, którzy szukają sensacji i, i Jezusa w Kościele, który jest właśnie taki wyjątkowy. To ludzie, którzy potrafią przemierzyć kilkadziesiąt kilometrów, by pojechać do spowiedzi do tego, a nie innego księdza, by doświadczyć takiej, a nie innej mszy świętej, bo taki, a nie inny ksiądz tak pięknie mówi, a i on wtedy bez problemu może poczuć działanie Pana Jezusa. To ludzie, którzy nie potrafią odnaleźć się w zwykłym, codziennym przeżywaniu wiary w swoim kościele parafialnym, ale szukają sensacji wszędzie tam, gdzie można ją właśnie znaleźć. To niebezpieczne, dlatego że to pozwala nam zatrzymywać się tylko na Bogu, który jest taki spektakularny i zapominać o Nim w naszej szarej, zwykłej codzienności. A druga sprawa i druga jakby postawa to w ogóle takie podchodzenie do Jezusa w naszym życiu duchowym.
Kiedy oczekujemy od Niego, że będzie czarodziejem, który za machnięciem z czarodziejską różdżką dokona dla nas wielkiego cudu. Że uciekamy się do Jezusa tylko wtedy, kiedy potrzebujemy Jego niesłychanej, wielkiej interwencji i jesteśmy w naszej wierze bardzo niestali. Bo kiedy jest dobrze i tej cudownej pomocy i cudownego działania Boga nie potrzebujemy, to nawet o Nim nie myślimy. A kiedy zaczyna się wszystko walić i sypać na głowę, to wtedy oczekujemy, że Jezus jak najlepszy czarodziej sprawi cud i będzie wszystko ponownie się układać. Chrystus oczekuje od nas stałości w wierze. Dzisiaj do tłumu, ale także do mnie i do ciebie mówi wprost. Chodzi o to, żeby we mnie uwierzyć. Budujmy więc taką stałość w wierze dla nas i dla tych wszystkich, którzy są wokół nas. Budujmy w sobie taką stałość w wierze po to, abyśmy potrafili Chrystusa odkrywać zawsze wtedy, kiedy jest prawdziwie potrzebny, czyli potrafili Chrystusa odkryć jako tego, który nieustannie jest przy nas z wyciągniętą dłonią do pomocy, nieustannie jest przy nas po to, by nas umacniać.